Łukasz Szyna, Wrocławskie Fakty. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ale witam także widzów portali Miedziowe Fakty i Sudeckie Fakty, a zatem jest z nami cały Dolny Śląsk. Dzisiaj porozmawiamy o najnowszej premierze Teatru Polskiego już z widzami, ale nie tylko i w ogóle porozmawiamy o sytuacji artystów tak naprawdę, bo, bo oni bardzo mocno też zmagają się ze skutkami pandemii koronawirusa. Mariusz Kiljan, bardzo znany wrocławski aktor, współpracujący z Teatrem Polskim, jest dzisiaj moim gościem.
Bardzo miło.
Mariusz, no najpierw dobre informacje, czyli wreszcie będzie premiera dwudziestego dziewiątego maja Casta La Vista, fantastyczny spektakl, który pokazuje, w jaki sposób uzależniamy się od różnych plastikowych kart, od pieniędzy, po prostu mówiąc szczerze, odrealniony bank, tak jak przeczytałem, no i bardzo wiele pracy, jak już słyszałem, przed tobą w czasie prób.
Tak, to, to, to próby się odbywają już cały czas. Jakby my wyszliśmy wcześniej, jeszcze nie wiedząc o tym, czy tak naprawdę będziemy otwarci, czy nie, ale wiedząc, że, że dwudziestego dziewiątego już wiemy, że otworzą się teatry, przynajmniej na te pięćdziesiąt procent, w związku z czym stwierdziliśmy, że nie ma na co czekać, po prostu premierę dajemy od razu teraz, bo kto wie, co będzie na wakacjach, więc ciężko pracujemy, żeby e, widzom ta premiera się podobała. No i rzeczywiście jest taka sytuacja, że e, mm, mam taki zaszczyt, że mogę grać człowieka, który przychodzi do banku i w tym banku jest zarzucony stertą informacji, które nie często, a właściwie nie, nie często, bardzo często trafiają na każdego z nas i nie wiemy, jak się zachować w takiej sytuacji, bo przecież wystarczy miesiąc później pójść, niż się było miesiąc wcześniej i pani w budce może powiedzieć zupełnie co innego, niż mówiła miesiąc temu, a tu chodzi i wszyscy na pewno mamy z tym problem, że teraz każdy z nas jest dosyć wrażliwy na coś takiego, co nazwałeś pieniądze.
To prawda, niestety, bo tych pieniędzy jest po prostu niewiele w sztuce i, i tak jak słyszeliśmy, no wielu aktorów ma, ma problemy związane. Mówi się o, że po prostu wiele osób się musiało przebranżowić, zmienić po prostu pracę, swoją profesję, porzucić to, co najbardziej kochają, czyli zawód aktora. Rzeczywiście wśród twoich kolegów, koleżanek sporo jest takich przypadków ludzi, którzy po prostu, wiesz, no przebranżowili się.
Tak, ponad rok czasu bycia na tak zwanym urlopie, płatnym, a często bezpłatnym, powoduje, że niestety ludzie wiedzą, znaczy nie mają już czego szukać albo nie mają do czego wracać. Bardzo często Państwo o tym nie wiedzą, ale, ale aktor jest na etacie w teatrze, czyli pracuje tak jak ktoś inny w zakładzie pracy, ale, ale osiemdziesiąt procent ludzi nie jest na etatach i to są ludzie, którzy są na umowach o dzieło, na właśnie działalności gospodarczych, które się teraz zmieniają, jak, jak, jak słyszymy, i się będą zmieniać jeszcze, więc wszyscy jak gdyby ci, którzy nie byli bezpośrednio na etacie, nie dostawali pieniędzy, czyli przez rok czasu byli ludźmi bezrobotnymi i to powoduje, że no choćbyśmy nie wiem jak starali się, no nie mogliśmy tego przedstawiać. Pokazywanie czegoś w internecie nie spowodowało wcale tego, że byliśmy bardzo bogaci, wręcz przeciwnie. Pokazywanie czegoś w internecie powodowało, że stawaliśmy się coraz bardziej plastikowi, coraz bardziej e, Nie tuzin, właściwie tuzinkowi, tacy, których można zobaczyć w każdej chwili, klikając na, na internet i nic to nie, nie kosztuje. A my z tego nie mieliśmy żadnych pieniędzy, więc po prostu e, no, jest bardzo duża grupa ludzi, którzy są artystami, którzy, którzy chcieliby być artystami. Nie, żadna ze szkół nie zatrzymała się podczas
No właśnie.
tej pandemii, tylko wszyscy, wszyscy dalej pracowali. Musimy pamiętać o tym, że nie tylko dzieci, ale też młodzież chodziła do szkół, albo te szkoły odbywały się zdalnie i ci ludzie następni, bo następne pokolenie wchodzi teraz, zaraz po pandemii, od września będziemy mieć kolejny rok szkolny i kolejnych ludzi, którzy przyjdą do pracy, a tej pracy już naprawdę nie ma.
No właśnie. Ja też krótko, bo krótko, ale studiowałem w szkole teatralnej i już wtedy mówiło się, że jest nadprodukcja aktorów.
Tak.
W końcu trafiłem na dziennikarstwo. W sumie teraz, nie wiem, cieszę się z tego powodu, bo jednak mogę robić trochę więcej <laughs> rzeczy, ale z drugiej strony można powiedzieć, że czasami żałowałem, teraz już nie. Natomiast rzeczywiście, no jeżeli mamy szkół teatralnych, aktorskich cztery pięć, tak, i one produkują rocznie po dwadzieścia osób, więcej nawet, prywatnych jeszcze dołóżmy, dokładnie, to mamy kilkaset absolwentów <laughs> nawet, tak?
Jeszcze prywatnych jest więcej. Tak.
Gdzie ich wszystkich umieścić? Bo produkcja filmowa czy teatralna nie jest chyba aż tak szeroka w Polsce, prawda?
Nie bójmy się tego słowa również do, dołożyć, że produkcja filmowa, która jest teraz jedyną produkcją chyba, która daje pieniądze jakiekolwiek, już od jakiegoś czasu, a właściwie sprzed pandemii, wprowadziła taki pomysł, który nas, artystów, uderzył jak, za przeproszeniem, nożem w plecy, jak Hamleta, że można było każdemu z ulicy zaproponować występ w jakimkolwiek programie typu Policjanci, Policjantki, typu L O dwadzieścia dziewięć czy dziewiętnaście, paradokumenty i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No tak, paradokumenty i tak dalej.
W związku z czym pomieszała się ta cała pula osób, które coś potrafią, które coś nie potrafią. Ja do nikogo nic nie mam.
No jasne.
Ja tylko chcę powiedzieć o tym, że jakby przestaliśmy traktować ten zawód jako coś, co, um, co ma, do, do czego trzeba mieć kwalifikacje i coś, co pokazuje nam ludzi, którzy naprawdę coś potrafią. A te gwiazdy, które były zawsze, nadal oglądamy w telewizji i tym gwiazdom dalej jest dobrze. A, <laughs> e, albo jeszcze lepiej, a ci, którzy coś potrafią, co chcieliby coś pokazać, często, gęsto niestety przez, to się mówi przez pandemię, ale przez czas, jaki ta pandemia spowodowała i to, co było przed pandemią, czyli przez to rozdrobnienie tego zawodu, spowodował, że no wszyscy jakby jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji.
Mariusz, nie ma co ukrywać, że pewnie trochę odetchniesz, bo jednak kontakt z tą naszą wrocławską macierzystą publicznością to jest duża rzecz dla ciebie.
I teraz będę bardzo stary, prawie dwadzieścia siedem lat jestem na scenie we Wrocławiu. We Wrocławiu i, i, i tylko ta publiczność, ta, która jest, prawdziwa publiczność, nie ta publiczność ekranowa, tylko ta publiczność, która przychodzi na spektakle, powoduje, że chce mi się robić to, co robię i chce mi się zmagać każdego roku i każdego nowego sezonu z tym, czy będę miał jakąś rolę, czy nie będę miał jakąś rolę, czy będzie za tym będą <laughs> szły jakieś pieniądze, czy za tym będzie szło coś innego. Tak naprawdę bycie w teatrze jest zupełnie czymś innym niż bycie na ekranie, bo po prostu tam idą ludzie do pracy, są nagrywani i znikają, a jednak jak się jest z żywym człowiekiem, to to jest zupełnie inny rodzaj funkcjonowania, to jest przekazywanie energii, którą my przekazujemy widzom, widzowie przekazują nami, to jest, to jest ten teatr, na który chyba wszyscy czekamy, bo nie tylko my aktorzy, ale, ale widzowie na pewno też, bo to jest taki moment, kiedy na chwilę możemy się oderwać od rzeczywistości, która no nie jest naj, najfantastyczniejsza i najlepsza teraz, aczkolwiek dzięki temu, że można pójść, nie mówię o kinie, bo to też jest jednak siadanie przed telewizorem, ale pójście do, do żywego człowieka, który może nam na żywo coś powiedzieć, to jest zupełnie inne przeżycie tych kilku, nie wiem, min-, minut, czy kilkunastu minut, czy kilku godzin na odetchnięcie i na zobaczenie, że, że jest świat, że są prawdziwi ludzie, że istniejemy, że żyjemy i dlatego zapraszam bardzo serdecznie do teatru.
No tak. Pewnie, trzeba chodzić i myślę, że spektakl będzie bardzo ciekawy. No i wreszcie będziemy mogli zobaczyć aktorów na żywo. Myślę, że tutaj nie ma co. Jeszcze wspólnie zaprosimy na koniec naszej rozmowy.
Tak jest.
Chciałem Cię jeszcze zagadnąć o, o jedną kwestię. Czy Ty uważasz, że na przykład powstanie takich platform streamingowych jak Netflix na przykład, tak, gdzie polskie produkcje mogą się pokazywać całej Europie, całemu światu, może spowodować, że wreszcie jakaś polska produkcja na przykład serialowa, dobra, może, nie wiem, uzyskać większy budżet, może stać się popularna także w Europie? Przez wiele, wiele lat było tak, że nasze produkcje na przykład serialowe były całkiem niezłe, ale były bardzo mocno hermetyczne. Netflix pokazał, że na przykład produkcje filmowe, e, chociażby, nie wiem, z Islandii, z jakiegokolwiek innego kraju, nawet o wiele mniejszego niż Polska, mogą zyskać dużą popularność także w, w innych, e, wiesz, krajach europejskich. Twoim zdaniem właśnie powstawanie takich platform jest szansą dla naszych, nie wiem, produkcji filmowych, ambitnych, serialowych, żeby właśnie tam się zgłaszać, może dla debiutantów też e, aktorskich, czy przede wszystkim reżyserskich, tak?
Mhm.
No ale...
To jest bardzo trudne pytanie, bo ja się powinienem opowiedzieć teraz za czymś, ale jako aktor, czyli człowiek wolny od, od jakichkolwiek opinii politycznych, będę musiał o polityce trochę powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Ponieważ to jest tak, że na przykładzie pandemii, którą mieliśmy, który, która, która była i kto wie, czy nie wróci, nie wiemy tego.
Tak.
Tak naprawdę mieliśmy czas, bardzo dużo czasu na spędzanie go w domu i jedynym od, od, takim od, od, odbi-, odbitką, jedynym od, odciążeniem się od patrzenia na własne ściany, to był właśnie patrzenie w ekran i szukanie czegoś tam dla siebie. I często gęsto to był właśnie Netflix lub H B O, czy któraś z tych platform.
No tak. Tak.
Te platformy są bardzo platformami, które mają dosyć dużo pieniędzy, ponieważ one wykasowują filmy jako takie. Stąd list reżyserów z Polski o to, żeby platformy sięgnęły do tych pro-, reżyserów, którzy są w mniejszych krajach, żeby im dały szansę pokazać się, bo inaczej y, zamordują nas tak jak, jak za przeproszeniem firmy typu McDonald's. Co, co ty powiedziałeś, czy ja?
Nie.
I, i różne takie inne bo-, bogate koncerny.
No rozumiem.
Ale to, co powiedziałeś, jest bardzo ważne, bo pozytywem dla tych platform, a właściwie pozytywem tego, co one nam proponują w takich krajach jak nasz kraj, jest to, że widz polski może obejrzeć coś, co nie funduje mu się tylko w telewizji, która jest telewizją ustaloną.
To znaczy telewizją, która pokazuje tylko to, co my chcemy, a nie to, co widz może sobie wybrać.
Rozumiem.
A platforma ma to do siebie, że jest wolna od takich i możesz sobie sam wybierać, co chcesz.
Możesz wybrać sobie tak.
I oczywiście tam jest bardzo dużo rzeczy, które są bardzo niedobre, ale możesz wybrać sobie jedną z tych rzeczy, które są naprawdę godne oglądania i są fantastyczne. I tak się zdarzyło z serialem, o którego oczywiście tytułu nie wymienię, bo przecież kto oglądał film Dom z papieru, który to serial został wprowadzony do, do właśnie platformy Netflix i natychmiast stał się gwiazdą po prostu tej platformy, ale jednocześnie za, e, nagle aktorzy, którzy z, jed, z kraju, który właściwie nie wiadomo było, kto, co to jest za kraj, bo wielkości był e, czterokrotnej Polski, e, nagle stał się znany na całym świecie. I to jest właśnie to, że to jest przykład tego, że można pójść dalej wtedy, a nie e, czekać, aż ktoś, jakiś pan albo jakaś pani stwierdzi, że a wiecie co, może dzisiaj o dziewiętnastej puśćmy taki, taki, taki serial, bo, bo, bo się podoba mi i mojej córce.
<laughs> No właśnie. Taki albo taki film.
A, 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 a to jest właśnie... No, demokracja polega na tym, że musi być wolność. Bycie artystą to jest bycie wolnym. Dlatego no właśnie nie wiem, co to znaczy artysta statusowy, co to będzie znaczyło za chwilę, te, czyli tak zwany wyciągnięty przez jakąś komisję, a, a dla to, co powiedziałeś, to jest taki przykład, że my możemy wtedy się odnaleźć gdzieś indziej. A właściwie ktoś nas może zobaczyć, kto będzie oglądał nas w Pcimiu Dolnym, bo ma dostęp do informacji albo właśnie do platformy i może stamtąd sobie wyciągnąć film, który on będzie chciał oglądać, a nie ten, który mu się każe oglądać.
I oby jak najwięcej polskich produkcji tak naprawdę trafiło na różne platformy, nie tylko na Netflixa, bo to jest szansa na to, żeby były większe budżety, bo też o to chodzi, że, że my mamy problem z budżetami.
Oczywiście. Tak.
No nie oszukujmy się, że, że patrząc na, na jakość, odstajemy właśnie nie z powodu najczęściej gry aktorskiej, tylko z powodu właśnie budżetu i chociażby dźwięk, tak?
Jakości, dokładnie tak.
Stara, stara sprawa, wydaje mi się, że najgorsze zawsze w polskich filmach jest dźwięk, że nic nie słychać, także myślę, że możemy się z tym trochę zgodzić, tak?
Tak. Ja nie będę tutaj podprowadzał ciebie, ja tylko powiem, że no jednak polskie, w polskim kinie operatorzy mają na swoim, że tak powiem, na swoich ramionach już te os, e, e, oscarowe statuetki, a z dźwiękiem jest trochę inaczej.
Z dźwiękiem jest trochę inaczej.
<laughs>
Mariusz, na koniec zaproś proszę na premierę naszych internautów, naszych widzów, tak żeby wszyscy przybyli do Teatru Polskiego, niekoniecznie na ten pierwszy spektakl, ale też mogą przecież przyjść pewnie i cały miesiąc.
Tak jest.
<laughs> Zapraszamy serdecznie, już Ci oddaję kamerę tutaj naszą.
Jeżeli ktoś z Państwa był kiedykolwiek w banku i miał problem stania w kolejce w tym banku, albo miał problem z komunikacją w takim banku, to ja zapraszam do Teatru Polskiego dwudziestego dziewiątego maja na godzinę dziewiętnastą, a potem przez cały czerwiec i jak ktoś nie zdąży, może przyjść we wrześniu. Miejmy nadzieję, czekam na Was. Pomóżcie mi odnaleźć się w banku. Nie powiem w jakim banku, powiem tylko przyjdźcie, zobaczcie, jak to ciężko jest czasem się dogadać z innymi ludźmi. Mariusz Kiljan.
Serde- serdecznie zapraszamy. Łukasz Siana, Wrocławskie Fakty. Do zobaczenia.